Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę.
Jak pan może, panie pomidorze, jak pan może?
Oburzyło to fasolę.
A ja panu nie pozwolę, nie pozwolę, nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze?
Groch zzieleniał aż ze złości.
Że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze?
Rzepka także go zagadnie.
Fe, niedobrze, fe, nieładnie, jak pan może, panie pomidorze.
Oburzyły się warzywa.
Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Jak pan może?
Pan Pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.